Oczywiście, ej, czemu to nie zapamiętuje ustawień? Bum, wywala. Kick znowu wywala. 10 sekund Kick wywala, 10 sekund Kick wywala. Dobra. Wejdę sobie na GTA 3. Ale nie, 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 nie to. KGB mi. Szkoda, że ty nie potrafisz, kurna, zapisać tych ustawień coś. Jasność miała być tak, 51, kontrast 35, nasycenie 35. To tak miało być. Ej, ale Kick dalej nie działa. Kick dalej nie działa. No jest okej, klikam OK. Ni cholery. Ni cholery, nie wiem, chwila. Pójdziemy na małe ZW. Nie wiem, co się dzieje. Ja spróbuję coś sobie powyszukiwać, może, nie wiem. Chyba, że będę użył jakiegoś restreama. Ale takiego normalnego restreama. Ale to już będzie w ogóle Mistrzostwo Świata. No. Będę restreama używał tylko do Kicka, a resztę restreamu będę robił z poziomu mojego komputera, nie? W ogóle teraz enkoduję procesorem, nie? Ja nie wiem, czy to jest dobry plan. Czy to jest dobry plan enkodować procesorem. Myślałem, że to może pomoże, nie? Ale no słuchajcie, no kto by się spodziewał, nie? No żaden się nie spodziewał. Nie jest lipa jak chuj. Dobra, zróbmy tak. Ja sobie odpalę tutaj czat w oknie na razie. Przepraszam, z YouTube'em zrobię to samo.
Logowanie, tak to i bym się chciał zalogować. Ktoś mi tutaj coś polajkował. A nie, tylko Stilgar. No, potrzeba wrzucać filmy na YouTube, żeby ktoś mi je lajkował. Pierwszy raz z Duchem Cuszimy. Tak jest, to jest YouTube. Na YouTubie to wygląda okrutnie. Nie, Full HD wygląda ok. Wydziel okno czatu bym tak poprosił. Dobra, ja sobie to zamknę, dam se lajka. No to mnie logło? Login robię. Continue with Google. Chyba że mam normalne konto na Restreamie, o tym nie wiem. Aha, i zalednios, dobra. Nie czekaj, to mam na pewno inne hasło. Myśli, myśli. Zazwyczaj człowiek się łudzi, że jak już jakaś usługa, no właśnie myśli. To się zaloguje, ale to już nie. 10 sekund. 10 sekund. Wywala tego kika. Zmień hasło. No to jest stare hasło. No kiedy się zmienia. Free plan, no jestem na free planie, ale mi chodzi o... No Connect Kick, no ja chcę Connect Kick. Connect. Nie no, spieprzaj. Ja nie będę odblokował od blokera, od Ghostery. Takie Ghostery mogły mnie kiedyś sponsorować. Channel already add. No to go back. Nie, dobra, okej. To mi wystarczy. Free plan settings bym poprosił. New stream. Encoder. Ale ja bym chciał tak zrobić. To możesz po prostu przyjąć sygnał. Kiedyś tak robiłeś, przyjmowałeś sygnał. Nie, no kur... Nie chcę żadnego studio. Ja bym chciał po prostu settings, stream setup.
No. No to detect i zróbmy tak. Tu kopiujmy, do Melda to dodajmy. To jest tak. Dobra. Tu jest klucz. Ok. Chcę to nazwę. Kick może będzie działać. Dobra, tutaj się poddajemy. W każdym układzie. Payment account password many social arts. Dobra, home. Workspaces. Channels. O, channels. Account is expired, reconnect. Nie obchodzi mnie to. Edit. Remove. Te remove. Remove mojego tego. Dobra, no i ma być tylko na ten kanał, nie? Czy jeszcze próbuję coś to z Kickiem łączyć? Nie. Uwaga, spróbujemy w ten sposób. Reconnecting. Próbuję, ale nie działa. Dobra, na razie dismiss, to na razie nie próbuj. Gdzie jest tam to śmieszne cholerstwo? Jeszcze raz. Settings. Stream setup. Reset. Confirm. Kopiuj. Dobrze, jest, mamy to. Ale będzie Londyn. Pyk. Nie, nie na Londyn, nie na Londyn. No, niech będzie na tych śmiesznych tych. No, i tak. I teraz spróbujmy. Nie konektuje. Dobra, dismiss, cancel. Konektujemy na Kika bezpośrednio. Łączy się, nie? Jest przez chwilę fajnie, jest wszystko super. Jest 5 sekund, 6, jesteśmy, cześć, jesteśmy na Kiku, fajna zabawa. 10. sekunda wybija, znika. A i to, o, deleted. Chyba 5 sekund był stream, nie? I ja już dostałem wiadomość od bota na Kiku.
To jest grubsza akcja jakaś. Czekaj, melt. Dobra. Ja bym chciał tak zrobić. Lower bitrate. Mówią, guys, z 5000 to jest już i tak dość niski bitrate. Dobra, dobra, ale co? Słuchajcie, wchodzimy na bitrate 4000, nie? Zjeżdżamy coraz niżej. Bitrate 4000, here we go. Czy wytrzyma to dłużej niż 10 sekund? Sprawdźmy. Haha, nie. Ja pizgam. To jest grubsza akcja. Ale sam live się odpala. On chwilę nawet działa. Jest, ale mam to nieaktualne podzespoły komputera. Nie, mam aktualne, dobra. Nie, nie, mam nieaktualne. W ogóle słuchawki mam wszędzie, wszędzie muszę zaktualizować słuchawki. I kupić ładowarkę do Chromebooka. <laughs> Mi się uszkodziła. <clears throat> Ale dobra, mniejsza o to. Dobra, ty, Restream, jesteś kompletnie do dupy. Mhm. Ta, to jest bot kolejny. Byłem aga. Tutaj się odpalasz na 10 sekund. I tu masz bota. Inaczej to zrobimy. Bo sam live dochodzi do skutku poniekąd. Ale co ja mogę zmienić? Ja tu nie mam za dużo też. Advanced Counter Settings.